Oto Half-Life, gra, od której nie mogłem oderwać się przez 2 lata, najlepsza strzelanka, w jaką grałem, zresztą nie ma co dużo pierdolić, po prostu obejrzyjcie.
Multi-kill. Headshot. Killing spree. Rampage. Headshot. Headshot. Ultra kill. Monster kill. Mega kill.
O kurwa!
Dominating.
Niestety to już koniec, jedyne filmiki, jakie mi zostały na komputerze i jakimś cudem ich nie usunąłem, bardzo żałuję, że nie ma tego więcej. Naprawdę kozacka gra, polecam każdemu, kto nie zwraca uwagi jedynie na grafikę.
To tyle ode mnie na ten temat, nara. O.